Dzień dobry. Unia zagłodzi Polskę? Jedyne, co się polskiej opozycji udało, oprócz panowania nad Senatem Rzeczypospolitej, to haniebne zrujnowanie wizerunku Polski na arenie międzynarodowej. Jak informuje anonimowe źródło w Brukseli, Unia Europejska rozpocznie aktywną walkę z otyłością. Pilotażowy program zostanie wprowadzony w Polsce i na Węgrzech. Z ramienia Parlamentu Europejskiego operacją będzie kierował przedstawiciel Niemiec, państwa mającego największe doświadczenie w takich przedsięwzięciach. Wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, niemiecka polityk Katarina Barley proponuje finansowe zagłodzenie Polski i Węgier przez U E. Tę skandaliczną sugestię europosłanka Barley, wcześniej posłanka do Bundestagu i w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego minister do spraw rodziny, seniorów, kobiet i młodzieży, następnie pracy i spraw socjalnych oraz sprawiedliwości i ochrony konsumentów, wyraziła w wywiadzie dla rozgłośni publicznej Deutschlandfunk: obecnie negocjujemy budżet, który będzie ważny przez siedem lat, to dużo pieniędzy. Polska i Węgry chcą je dostać, żyją z pieniędzy europejskich. Jeśli teraz zrezygnujemy z praworządności, to przez najbliższe siedem lat będziemy mieć takie stosunki w Unii, jakich nie chcą także nasi obywatele, bo nasze pieniądze z podatków trafią do reżimów takich jak Orbana i Kaczyńskiego, które przede wszystkim szuflują pieniądze do własnych kieszeni, a przy tym dokonują w swoich krajach takiej przebudowy demokracji, że z wartościami U E nie ma już nic wspólnego. Szokująca wręcz wypowiedź, kuriozalna argumentacja i skrajna arogancja niemieckiej polityk lewicy, współrządzącej partii S P D. Można oczywiście odpowiedzieć Niemcom w tym samym tonie, nie wasz kraj, nie wasza broszka, nie podoba się to fora ze dwora z waszymi artykułami, którymi zasypane są wszystkie sklepy nie tylko w Polsce, nie tylko na Węgrzech i nie tylko w całej środkowo-wschodniej Europie. Pani Barley widać nie ma wiedzy, że utrata choćby czterdziestu milionów rynku zbytu w naszym kraju i wciąż nieporównanie tańszej siły roboczej oznaczałaby dla Niemiec recesję. Że dla Deutsche Export Nation rozszerzenie Unii Europejskiej było jak trafienie szóstki w kumulacji w lotto. Pani Barley widać umknęło też, że dla zdobycia rynku w naszym regionie jeszcze do połowy lat dziewięćdziesiątych niemieccy przedsiębiorcy i inwestorzy mogli legalnie odliczać od podatków łapówki płacone poza granicami. Ale mniejsza z tym, nie o zezowatość umysłową europosłanki Barley mi chodzi, o wiele bardziej interesuje mnie postawa naszej opozycji, jej wybrańców, w tym europosłów, których niepodważalnym, jedynym dorobkiem jest haniebne zrujnowanie wizerunku Polski poza granicami. Polityczne patroksyzmy Barley, notabene przejawiane nie tylko przez nią, są skutkiem, a nie przyczyną sprawy, z którą polski rząd musi się dziś mierzyć.
O szkalowaniu i wierutnych kłamstwach rozpowszechnianych przez opozycję, jak na przykład przez europosła Roberta Biedronia, który na swoich preferencjach seksualnych zrobił karierę, a który snuje w wywiadzie dla Reutersa, agencji sprzedającej informacje do prawie stu krajów świata, że w Polsce Żydzi są dziś traktowani tak jak przed wojną w Niemczech, czy gdańskiej prezydent Aleksandry Dulkiewicz, żalącej się w niemieckim radiu, że współczesna Polska jest jak Trzecia Rzesza, że jej mama płacze, bo jakoby teraz jest gorzej jak za komuny. O takich postawach naszych współczesnych ambasadorów można pisać książki. Na takim właśnie gruncie powstał raport o rzekomym łamaniu praworządności w Polsce, na takim gruncie jak prowokacja geja przyczepiającego różnojęzyczne tablice pod szyldami miast o strefach wolnych od L G B T, rodzą się połajanki szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen, z takiego, jak mawiają Niemcy, szajsu ulepiona jest dzisiejsza opinia o Polsce na świecie. Kropka. Tak, Polska to jest naród oporny, któremu zawdzięczamy upadek muru. Tak, Polska i jej mieszkańcy opierają się, ponieważ jest konserwatywna, ma starożytne i prawdziwe wartości, rodzinę składającą się z ojca i matki, szacunek dla życia, wierzy w prawdę, prawo, sprawiedliwość. Jest katolicka, a nie liberalna w rękach sekt kontrolujących społeczeństwo poprzez finanse i media, to akurat słowa francuskiego europosła w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dziewiętnastego Jeana Luca Schaffhausera, który widząc rozwój wydarzeń w Parlamencie Europejskim po odsunięciu od władzy rządu P O P S L przez wyborców, stanął w obronie Polski i antycypował zamiary niemiecko-francuskiego dyrektoriatu. Polska, Węgry, Słowacja, Czechy, zaprzyjaźnione kraje aksamitnej rewolucji, które zjednoczyły się przed upadkiem muru, przeciwstawiają się odtąd tej dyktaturze, gotowej zaatakować, zdestabilizować i usunąć każdy rząd, który nie pracuje dla obcych mocarstw, które rządzą tutaj i usiłują rządzić narodami Europy. Cztery lata po pierwszym sądzie w Brukseli nad nowym rządem w Polsce i emocjonalnym przemówieniu Schaffhausera, który atak Polskę uznał za atak systemu na demokrację, europosłowie polskiej opozycji wcielają w życie niemal każdego dnia swe hasło o totalnej wojnie, na ulicy i zagranicy, lżą gdzie tylko się da demokratycznie wybranym władzom Rzeczpospolitej na drugą kadencję i już zupełnie otwarcie domagają się sankcji wobec Polski.
Widzę, że jest pan z gatunku tych oficerów zawodowych, którzy nigdy nie pozbywają się bezkrytycznego zapału do pracy, panie Oberleutnant.
Pozwolę sobie zameldować panu kapitanowi, że kompania jest straszliwie rozpuszczona.
Ja wiem o tym.
Uważam, że taki stan rzeczy jest wbrew regulaminowi.
No bardzo dobrze pan uważa. Chciałbym tylko, żeby pan wiedział, że nie widzę możliwości urobienia ich do konsystencji przewidzianej przez regulaminy.
Jak to?
W tej kompanii znajdują się ludzie, którzy są najsprytniejszymi na tej szerokości geograficznej łazikami. I nie przerobi ich żadna propaganda ani szykany.
<laughs> Ależ...
Ja wiem, że posiada pan dane na pogromcę, sadysta patrzy panu z oczu. Cokolwiek pan będzie czynić środkami regulaminowymi, będę tolerował, natomiast na żadne brutalizowanie i pastwienie się nie pozwolę i przeciwstawię się temu z całą stanowczością.
Panie kapitanie,
Posiada pan dostateczne walory na to, aby doprowadzać ludzi do samobójstw i innych desperackich kroków. Ale ja właśnie kategorycznie sobie tego nie życzę. Chciałbym, żeby pan wiedział, że chcę mieć za wszelką cenę do końca tej wojny spokój i powrócić do normalnego życia bez burzliwych przejść. Teraz chodzi o to, żeby pan się zastanowił nad tym, co panu powiedziałem. Jedno z dwojga, albo obaj będziemy mieli spokój, albo się rozstaniemy. Bez żalu z mojej strony. Pańscy poprzednicy, którzy próbowali mi szkodzić, poufnymi meldunkami skończyli smutno i kości ich bieleją na wszystkich frontach tej wojny. Mam wuja, generała, który współpracuje z naczelnym wodzem i nigdy nie odmawia mi takich rzeczy, jeżeli go o to poproszę. Czy pan dokładnie zrozumiał to, co mówiłem?
dla mnie miarodajny jest regulamin i mój obowiązek wobec ojczyzny, panie kapitanie.
Barbarzyństwo, jakim się pan wykazał, jest biegunowo odległe od regulaminu. Doprowadził pan kompanię do upodlenia. Wie pan, że nie ma w słowniku ludzi kulturalnych słów, które mogłyby dostatecznie obelżywie określić pańskie postępowanie.
Panie kapitanie!
Radzę panu nie podnosić głosu, panie Oberleutnant.
Oficerski sąd honorowy przekona pana kapitana, że to wszystko, co pan przed chwilą powiedział, jest wystarczające do żądania przeze mnie satysfakcji.
Pan się nie kwalifikuje nawet do sądu dla ludożerców. Buszmenie. W moich oczach jest pan nędznym gadem. Omyłkowo tylko nazywanym człowiekiem. Panie Oberleutnant von Nogaj. Niech pan stąd wyjdzie, bo ja nie mogę na pana patrzeć, bydlaku.
Zaiste ponadczasowy to wywód kapitana Wagnera z C K dezerterów, z tą różnicą, że postawy polityków opozycji nie są filmową fikcją, że mamy dziś do czynienia z rzeczywistymi von Nogajami, z postaciami, które na salonach Europy z partykularnych pobudek międlą w ustach słowo Polska jak zetlały ogarek. Katarina Barley, która ma czelność proponować finansowe zagłodzenie Polski i Węgier przez U E, to ich wytwór. Czego nie rozumiesz? Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę albo skomentuj film i wróć niebawem. Życzę miłego dnia.
First to fight for the right and to build the nation's might, and the army goes rolling along. Proud of all we have done, fighting till the battle's won, and the army goes rolling along. And it's high, high, hey, the army's on its way. Count off the days on its run. For wherever we go, you will always know that the army goes rolling along.